Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych, hodowczynie.
Witamy serdecznie. Ja tutaj dzisiaj przyjechałem tylko tak na chwilę, już jest późno, bo po 16 godzinie. Tu już jest tak w gołębniku szarawo.
Szarawo się robi, no ale
Przywiozłem Grzegorzowi karmę, także chciałem zobaczyć tylko jak tak na chwilę do gołębnika wejść, jak te samce się tu zachowują, czy jest wszystko ok.
gołębnik już wysprzątany, także staramy się
Także troszeczkę tutaj Grzegorz się wziął do roboty.
systematycznie. Ja do roboty się nie biorę, tylko co wynajmuję tu człowieka, ogarnia temat, także w tym już w kurzach już jest za bardzo, ale już też nie mogę za bardzo przebywać, także też trzeba ograniczać się i gołąbki są z Rafała Pasonia tutaj, samczyki i z księdza Kostorza.
No bo też nie możesz w tym przebywać, w tym pyle, nie? Nie masz tego co ja aż tak, ale masz problemy, nie? Tak.
Naprawdę są zdrowe. 2 tygodnie temu gołąbki były zaszczepione, także za 2 tygodnie myślimy
No. Tu jeszcze jest trochę tych cel.
o parowaniu gołębi, także
No tak i tutaj z taką nawiązką też do tych hodowców, co jeszcze myślą nad tymi gołąbkami, to żeby się pospieszyli te gołąbki, żeby odebrać, czy tam wyślemy, bo no po co te gołębie mają później zostać, czy coś, a ktoś inny może by wziął.
tak, tak,
Także kto jeszcze tego, to dzisiaj jeszcze niech się odezwie, do Grzegorza odezwie, żeby to już było pewne. Grzegorz, nie?
tak,
I ja tu muszę uważać, żeby mi tu nie uciekł, bo tu jest otwarte.
tak, tak.
Chodź tu, Grzegorz.
Także czerwony gołąb księdza Kostorza,
Jeden z gołąbków tutaj rozpłodowych, dzieci, wnuki latają.
tak,
Zobaczymy teraz i prawnuki, tak, sprawdzimy.
tak, gołąb kapitalny księdza Kostorza, także naprawdę gołębie wyśmienite, szybkie, także coś powinno być z tego, także zobaczymy,
Także tu w ogóle jest tak ponuro na dworze, że no, jest ciemno na dworze i to i w gołębniku jest ciemno, nie?
że dokładnie tak, już tak szybko.
Grzegorz tu światła nie ma, bo Grzegorz tam nie siedzi po nocach w gołębnikach, bo niektórzy hodowcy dzwonią, mówią, że siedzą całe noce.
Tak, niektórzy, tak, w gołębnikach, także ja nie przebywam w gołębnikach, ja śpię w nocy, także gołębie zdrowe, myślę, że powinno być dobrze.
No, także...
Pozdrawiam jeszcze tych kupujących, co tak się zastanawiają, te gołębie pobrać, żeby się szybko namyślili, żeby wpłacili na konto ci, co mają wpłacić.
No właśnie, nie?
Także możemy sobie ładnie wszyscy słodko, wszystko ładnie rozmawiać, ale co przychodzi do rozliczenia, to proszę się rozliczać, bo 3 lata temu to tu też jeden hodowca wziął gołąbka i za grube pieniądze i do dzisiaj mi to wisi i nie będę mówił jakiej kwoty, bo to mało co istotne, ale nie mam zaufania tak, żeby gołębie tak sobie
No tak, ale też Grzegorz, wiesz, ty byś, żeby nie ja, to może byś wszystkim wysłał bez pieniędzy i
wysyłać gołębi, nie? Tak, bo jestem za dobry, ja jestem za dobrym człowiekiem.
do dzisiaj byśmy czekali, ale ja tu w 15 roku też wysłałem, bo tam No, jakby to uwierzyłem.
Tak, tak,
W 16 roku też i później powiedziałem, no niestety, <clears throat> są różne sytuacje ciężkie i takie, ale ja już tam tego nie będę robił, bo ja nie mam z czego dopłacać do tego interesu, a to wiadomo, utrzymanie też kosztuje i wszystko i także to tak nie jest, jak komuś się wydaje, że to tylko tak sobie obliczyć, nie, że tam kilka młodych ktoś sprzedał.
Tak. Dokładnie tak, nie? Tak.
No to wszystko kosztuje, także.
Staramy się higienę trzymać systematycznie, także będę się starał co tydzień ogarniać gołębniki, to człowiek będzie trzymał.
No teraz już Grzegorz nie przerobisz, ale to by się przydał, wiesz, tak róż i pod spodem tak tam jest, nie?
Różnie, różnie. Dokładnie tak, to by było fajna sprawa, ale za dużo tego wszystkiego to było roboty i się nie wyrobiło, także zobaczymy, co będzie w przyszłym roku i najważniejsze, że gołębie się ładnie, zdrowo czują.
30 samców jest, nie? Koło 30.
Tak, około 30 samczyków jest, 30 par ogólnie, no to trochę tych młodzików będzie, myślę. Także żadnej tam chemii staram się nie stosować, bo nie ma takiej potrzeby.
I z tych dwóch, Grzegorz, sorry, że ten powiem, bo z tych dwóch ostatnich filmików coś tam jeszcze jest, zostało, nie?
Coś tam zostało, tam
Pojedyncze sztuki.
pojedyncze sztuki, także
Jak ktoś by chciał zadzwonić, to może zadzwonić, to Grzegorz sprawdzi, bo tam jeden hodowca to tutaj hodowca cię prosimy, zadzwoń do Grzegorza dzisiaj i powiedz, jak to tam sprawa wygląda, bo ja bym chciał już w ten poniedziałek, we wtorek wysłać te gołębie i nie trzymać tego, bo później wiadomo, nie?
tak. Dokładnie tak. Tak. Ale bez pieniędzy po prostu nie wysyłamy, jeśli nie ma pieniędzy, albo za pobraniem, albo na konto.
No,
Jeśli tego nie ma, to gołębi się nie wysyła, bo ja nie mam dla ludzi zaufania, bo ludzie są jacy są i możemy sobie ładnie, słodko rozmawiać, a zaś przyjdzie co do czego, będziemy się gniewać, a ja nie mam zamiaru się z hodowcami się gniewać, także
ale to jest oczywiste, nie? To jest oczywiste.
gołębie kapitalne, gruczą sobie, wszystko jest zdrowe. Trochę są przestraszone, bo to wiadomo, że kto inny weszedł i
Ale to jak Grzegorz będę w tygodniu, to ja tu będzie taka słoneczny dzień, to wjadę, bo tu jest to słabo widać, wiesz?
tak. Dokładnie tak. Także będziemy kończyć, hodowcy. Pozdrawiamy, bo się ciemnawo robi.
Będziemy kończyć.
Tak.
Zapraszamy do subowania kanału, żeby na bieżąco być, bo na pewno też, no młode są pozamawiane, ale nie wiem, dzisiaj są zamówione, a nie, czy do czego, to nie wiadomo, czy się ktoś odezwie, także tego.
Tak. Przyjdzie co do czego się nikt nie odzywał. Zobaczymy, czas pokaże, także pozdrawiamy tych wszystkich hodowców. Już nie będę mówił już inaczej, tylko hodowców, tak. Jestem honorowym człowiekiem i pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowczynie. Jeszcze raz.
Pozdrawiamy, tak na krótko, dobry lot.